Dobra. Hejka, z tej strony Kondyss. Mamy już właśnie ponad 8 godzin od startu sezonu, więc ja powoli skończę swój tak jakby pierwszy dzień. No, nie jestem osobą, która lubi siedzieć po nocach, więc już i tak koło tej pierwszej planowałem spać, ale takie jest jeszcze powolne nagranie tego, co się tutaj działo. Mam obecnie top 1 rank barbarzyńcą. Tutaj właśnie patrzyłem sobie po innych. 115 Greater Rift zrobiony. O, nikt jeszcze zbyt dużo nie puszował, więc nawet nie ma co mówić. Pewnie jak wstanę rano, będę drugi albo w top 10, więc zobaczymy. Ale właśnie na hardkorze z takich mocnych pushów, no to coś tam Demon Hunterzy pushowali, ale jestem wyżej od nich. U mnichów też się dużo nie działo, u nekromantów się dużo nie działo, szamanów też się dużo nie działo. I w sumie czarownicy też dosyć, jeszcze to są wolne czasy, czyli specjalnie tutaj nikt nie puszował. Patrząc na sezon, nie hardkorowy, no to oczywiście tutaj czarownicy już są na samej górze. Szamani, tutaj widzimy też ładne czasy. Nekromanci, o dziwo nisko, myślałem, że nekromanci będą już wyżej. Mnich 109, łowca demonów najwyższy 114, krzyżowiec 9.4 i barbarzyńca 105, jeśli chodzi o softcore. Więc licząc to, że jeszcze nie każdy puszował, to ja się plasuję mniej więcej prosto za czarownikami z softcore'a. Więc jak na hardkorowego barba jest w miarę spoko, co nie? Mówiąc o czwórkach, najwyżej mamy 140, jeszcze 150 nie pękła, ale pewnie za niedługo pęknie. Jak wstaniemy rano, już będzie dużo 150. Ja już zacząłem budować swojego nekromantę i pewnie właśnie jutro będę nim się starał coś spuszować. Zobaczymy, jak właśnie barbarzyńcy przegonią. Jeśli tutaj nie będzie dużej konkurencji u barbarzyńców, to po prostu nawet nie będę się za bardzo ścigał, bo nie ma się pewnie z kim ścigać.
Potrzebna mi nowa umiejętność.
Zobaczymy właśnie, kiedy tutaj dopiero się ludzie pojawią. O, właśnie, jeśli chodzi o mój ołtarz obecnie jak wygląda, to już uzupełniłem, można powiedzieć, cały ołtarz, jaki mogę.
Potrzebuję furii.
Bo ja otwierałem skrzynkę ze strzelenia wyzwań, to muszę poczekać do wtorku, żeby ulepszać dalej. Zdecydowałem się na ostatnie dwa punkty na użycie na szybkość ruchu oraz na doświadczenie na zastudienie natchnienia, aby po prostu tego expa zdobywać szybciej. Mam właśnie już 700 paragon. Mam tutaj właśnie wszystkie tutaj, tak jak pokazywałem na swoim filmiku, bonusy wybrane. Wybrałem też już wzmocnienie ojciec, czyli to, że jakby wypiję potkę, mam wzmocnienie z kapliczki. I fajna sprawa, pamiętajcie, jeśli macie z drugiego aktu rękawiczkę czciciela z aktów, to wtedy właśnie możecie dać je na swojego towarzysza. To jest bonus z emanacji i wtedy właśnie bonus trwa 10 minut. Więc jest takie w miarę przyjemne, nawet fajne. No a poza tym, no to co mogę powiedzieć? Miłego sezonu wszystkim. Ja jeszcze mam sporo do roboty. Moje gemy nie istnieją, nie mam żadnych tutaj mocnych broni. Jestem praktycznie na samym początku etapu grania, więc widzimy się jutro z rana. Trzymajcie się do czołga i bye bye, hej papa, dbajcie o siebie, hej.